Jak możesz podsumować ten sezon 2025?
No myślę, że dla mnie jako zawodnika indywidualnie był to dobry sezon. Gdyby nie ta kontuzja, myślę, że mogło być jeszcze lepiej. A jak chodzi o wyniki drużynowe, no to gdzieś tam zabrakło nam tych punktów z początku sezonu, które gdzieś tam pokrzyżowały nam plany awansu do playoffów. Nie był to może najlepszy sezon, ale myślę, że to był dobry sezon dla nas.
Mamy zmianę na pozycji i trenera, i dyrektora sportowego. Mamy duet, mamy Grzegorza i pana Aleksandra. Jak ocenisz tą zmianę w Falubazie?
Myślę, że tutaj akurat sztab szkoleniowy został dobrany tak, żeby godnie zastąpić Piotra w tej roli i ciężko mi się teraz jakoś mocno odnosić do tego, bo jesteśmy jeszcze krótko po sezonie i zaczynamy ze sobą współpracować. No ale tutaj akurat nie znamy się już wcześniej ze sztabem, nowym sztabem szkoleniowym i mam nadzieję, że ten kolejny sezon będzie dla nas dobrym sezonem i stworzymy taką atmosferę, jaką mieliśmy dotychczas w Falubazie.
Grzegorz jeszcze w tym sezonie jeździł jako żużlowiec, znacie się przecież też z toru. Dzisiaj mieliście spotkanie. Co możesz powiedzieć o tych rozmowach pierwszych z Grzegorzem? Czy jesteście dalej na takiej stopie, że to koledzy, czy to już raczej no, Grzegorz jako trener teraz? Jak wygląda ta sytuacja?
Myślę, że tu są dwie kwestie, bo z Grzegorzem kolegami byliśmy i będziemy zawsze, ale no, Grzegorz aktualnie jest teraz trenerem i wiadomo, że tutaj akuratnie gdzieś te granice jakby nie będą tak koleżeńskie zawsze, jak to było, kiedy nie był trenerem. Ale akuratnie Grzesiu jest bardzo kontaktowym człowiekiem i myślę, że naprawdę stworzymy razem wspólnie taką atmosferę w zespole, która dużo radości nam da w przyszłym roku.
Jakie plany na okres zimowy? Czy masz konkretny plan, jeżeli chodzi o siłownię, o jakieś konkretne ćwiczenia i kiedy chcesz rozpocząć właśnie takie przygotowania do sezonu?
Przygotowania do sezonu już ruszyły i jesteśmy w trakcie przygotowań, więc to wszystko już się dzieje. Była chwila na taki krótki odpoczynek, a aktualnie już można powiedzieć, że pomału Jesteśmy myślami już w przyszłym sezonie, więc robimy wszystko, żeby już przygotować się jak najlepiej do kolejnego roku rozgrywek, zmagań torowych, więc nie było za wiele tego czasu, jak to może się komuś wydawać, ale tak to jest co roku. Mamy ten listopad taki luźniejszy, gdzie możemy właśnie poukładać sobie rzeczy, przeanalizować na spokojnie sezon, który przejechaliśmy. A można powiedzieć, że już w sumie już w tym listopadzie od połowy zaczyna się już grubo myśleć o tym, co będzie w przyszłym roku.
Dziękuję i pytanie, czy chciałbyś coś przekazać kibicom, zielonogórskim kibicom na ten sezon zimowy, na tą zimę, która już niedługo puka do naszych drzwi?
Tak, przede wszystkim co, żeby ta zima nie była aż taka sroga, żebyśmy przede wszystkim spędzili tą zimę aktywnie. Aktywność wydaje mi się, że w życiu jest bardzo ważną częścią. Niech nam pogoda nie będzie wymówkami. No i mam nadzieję, że w tym roku będziemy mieli w górach trochę więcej śniegu, gdzie będziemy mogli pokorzystać ze śnieżnych atrakcji trochę więcej, jak to się udaje przez ostatnie lata. A my się co? Widzimy na stadionie przy W69 już w przyszłym sezonie. Do zobaczenia.